Cześć, witam serdecznie. Po obejrzeniu jednej z realizacji klient zapragnął mieć taką właśnie pompę u siebie w domu. Adres mailowy był, skontaktował się, otrzymał, myślę, bardzo korzystną ofertę, a że ma dwie prawe ręce i chciał zostać bohaterem swojego domu, wykonał całą instalację hydrauliczną we własnym zakresie, a nas poprosił tylko i wyłącznie o uruchomienie. Zakupiona pompa i hydromoduł, jak i stojak w Ekopartner przyjechały bezpośrednio z Defro do klienta. Krótkie ustalenie zakresu prac i zabieramy się za robotę. Solidny i estetyczny stojak Dehera dopasowany idealnie pod tą jednostkę. Duża regulacja na stopach wybacza wiele błędów w przygotowaniu fundamentu. Uzbrajamy pompę w śrubunki i zawory kalefi. To jeden z wymogów podtrzymania gwarancji Defro. trzynastokilowatowa pompa będzie współpracowała z trzystulitrowym zbiornikiem wody użytkowej i ośmiusetlitrowym buforem. Oprócz tego inwestor wykonał sobie we własnym zakresie instalację solarną, a także fotowoltaiczną. Hydromoduł Dehera już znacie, po prawej komputer i sekcja elektryczna, w części hydraulicznej pompa oraz zawór trzy D, a do komunikacji online moduł Wi-Fi. Przed podłączeniem i zalaniem układu przepłuczemy go pod ciśnieniem. I nadszedł czas na część elektryczną. I tu również wyprowadzenie wszystkich przewodów odbyło się przez klienta, a nasze zadanie ograniczyło się tylko do wprowadzenia ich do jednostki.
Dobra, mamy podłączenie. Faza pierwsza, druga, trzecia. Neutralny, ochronny. Ten przewód jest zapasowy, luźny, zabezpieczony. I to jest sterowanie, zasilanie pompki obiegowej wewnątrz. Komunikacyjny. Wpięty na miejsce. Te dwójka, te trójka pozostawione. I komunikacyjny pierwszy też pozostawiony w oryginale, nieruszany. Faza druga dwieście dwadzieścia dziewięć, faza trzecia dwieście dwadzieścia dziewięć, faza pierwsza dwieście czterdzieści sześć.
Jeszcze więcej.
Hmm. Instalacja fotowoltaiczna pracuje, nie?
Podłączone, sprawdzone, zamykamy. A zasilanie i powrót jest realizowany poprzez rury karbowane, do których ustabilizowania klient wykona podpory. A teraz lecimy do Zbycha, który uruchamia hydromoduł i dokonuje pewnej modyfikacji grupy bezpieczeństwa.
Tu ładnie sobie klient zrobił zasilanie, powrót do bufora. Z tyłu mamy do wężownicy, do współpracy ze zbiornikiem na wodę użytkową.
No i pompka sobie wystartowała. Na razie na osobnym przewodzie. Układ odpowietrzony. Zaraz przerzucimy z powrotem oryginalną wtykę. Zakładamy obudowę.
Grzejesz trochę bufor w piwnicy, tam masz, nie wiem, osiemnaście, szesnaście, osiemnaście stopni, dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia, więcej. Teraz na zimny bufor będzie, bo teraz bufor ma zimniejszą wodę, bo jest czas. Ale tak
Teraz jestem sześć metrów od tej jednostki.
wtedy ma mieć nie wiem.
I chyba nawet słychać, jak chłopaki rozmawiają z tyłu za. dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery. Układy mieszające otwarte, sprawdzone, działają. Temperatura trzydzieści osiem. Na grzejniki. Podłogówka trzydzieści osiem. Tu sobie klient będzie już ustawiał. Nasza misja zakończona.
Tak więc pompa ciepła uruchomiona, a w międzyczasie najmniej lubiana część naszej pracy.
Tu jest sto i tu jest sto.
Z pierwszego uruchomienia.
No cóż, klient bardzo świadomy, spisał się fenomenalnie, pompa uruchomiona bez większych problemów. Po naszym odjeździe parę drobnych kosmetycznych poprawek, a my zadowoleni z bezproblemowego pierwszego uruchomienia szykujemy się do wyjazdu, a tu...
Docenię.
No cóż, życzymy i sobie, i konkurencji takich właśnie oto klientów. A ty, jeśli chcesz taką pompę ciepła i masz chociaż jedną prawą rękę, dzwoń, my ci pomożemy.